Dzień dobry, witam. Dzisiaj sobie porozmawiamy o myślistwie łuczniczym. Ale jako że w Polsce myślistwo łucznicze jest niestety nielegalne, to wybierzemy się na Antarktydę i zapolujemy na pingwina. O, właśnie na tego pingwina. Umieścimy sobie pingwina gdzieś tutaj pośrodku placu, żeby sąsiedzi byli bezpieczni. No powiedzmy tu. I już przechodzimy do omówienia sprzętu, albo może o, zapnę sobie tutaj na, na statyw. Pingwina gdzieś tam w oddali widać. No i dobra, myślę, że wszystko inne też widać. Mamy tutaj różne rodzaje łuków. I po pierwsze zaczniemy od łuku dziecięcego dla dziecka młodszego. Jest to łuk prosty, leszczynowy, prosty bez prostego kawałka drewna. Strzała tarczowa z lekkim grotem. No i spróbujemy ubić pingwina. No, prawie, prawie. Na razie mu się udało. Teraz łuk e, również prosty, leszczynowy dla dziecka starszego. E, to też tak, leszczyna. Weźmiemy sobie strzałę tarczową, ale już z grotem nieco cięższym. Zobaczymy, jak tam pingwin tym razem. O, coś jest z nim chyba nie tak. To wezmę jeszcze tą z lekkim grotem, żeby się przekonać, czy strzała, czy łuk. Tak, dla... Coś go znosi. No niestety, trzeba go będzie dopracować. Hmm. Teraz przejdziemy do mojego najnowszego dziecka, czyli łuk prosty, akacjowy. No jeszcze nie jest zupełnie skończony. Wezmę też sobie większą strzałę, troszeczkę inny kaliber, większy. Zobaczymy, cóż teraz pingwin nam na to powie. No, prawie, prawie. Dostał trochę ziemią po oczach, ale nadal jest bezpieczny.
To teraz przechodzimy już do profesjonalnych rzeczy. Tutaj mamy e, łuk sportowy Core Archery. Jest to łuk kompozytowy z wymiennymi ramionami. E, łuk refleksyjny, już nie prosty, już troszeczkę dalej idziemy. Bierzemy sobie strzałkę, to też tą z, wezmę tą z lekkim grotem, tarczową. Zobaczymy, co na to pingwin. No, tuż nad uchem. Spróbuję go jeszcze troszeczkę tutaj postraszyć. Znowu tuż nad uchem. Wezmę może tą z cięższym grotem. Jak już prać, to z grubej rury. Nie, to chyba z tymi strzałami coś jest nie tak. No i ostatnia, e, ostatnia rzecz tutaj, której używam, to jest e, łuk myśliwski firmy Bear, Black Bear dokładnie. No to już jest potężna broń myśliwska, chociaż ja szczerze mówiąc wolę, e, wolę strzelać z prostych łuków. No ale zobaczymy, co na to pingwin. No tuż pod pingwinem. Myślę, że chyba nawet dostał w stopę. <laughs> Chociaż nie przewrócił się, więc chyba nic mu nie jest. To też teraz troszeczkę urozmaicę amunicję, bo do tej pory strzelałem strzałami tarczowymi, a teraz wezmę coś, czym się naprawdę powinno polować, czyli strzałę taką właśnie e, myśliwską, która może spenetrować pingwina aż po czubki palców. O, tutaj widzę, że coś jest źle ustawione z tą strzałą. To trzeba sobie zmienić ustawionko. Chyba jeszcze nie była strzelana. O, teraz będzie lepiej nieco, mam nadzieję. No, zobaczymy. No i znowu pudło. Także pingwin ocalał. Może sobie spokojnie znosić jaja.